Śmiech. Śmiech to impuls świadomości, który rozchodzi się po waszym niebie z jednej planety na drugą, przez drogę mleczną i w najdalsze zakątki nieskończoności. Nieskończony jak boska świadomość powstał w momencie wielkiego wybuchu. Czym jest śmiech? To spontaniczna reakcja świadomości na sytuację, w której dwa wydarzenia, dwa incydenty lub dwie osoby w naturalnym porządku rzeczy nie są ze sobą powiązane, lecz dziwnie się ze sobą kłócą lub stoją w opozycji. Jest to efekt fali, doświadczany we wszystkich żywych istotach wyższych gatunków, zdolnych do pewnych osądów i percepcji. Eliminuje stres. Efekt fali odczuwalny jest na przeponie, która chroni serce i układ nerwowy. Jak widzieliście, badając naturę stworzenia, w ewolucji projektowania i rozwoju żywych ciał zrobiono wszystko, co możliwe, aby stworzyć ciało doskonale przystosowane do środowiska, aby umożliwić posiadaczowi ciała wygodę, szczęście i życie bez stresu. Stres jest wrogi zdrowiu. Jest on sprzeczny z wolą boskiej świadomości. Spontaniczny i serdeczny wybuch śmiechu jest najpierw doświadczany jako przepływ falującej świadomości przez głowę, przynoszący rozjaśnienie całej świadomości. Zaraz po tym następuje fizyczny efekt falowania śmiechu, odczuwany jako lekkie uderzenie oddechu w przeponę, które ma na celu rozbicie napięcia i wygładzenie wszelkich pozostałości goryczy. Czasem śmiech w niezwykle zabawnej sytuacji przedłuża się do tego stopnia, że człowiek w końcu czuje się wyczerpany, ale też szczęśliwy i raczej smutny, że śmiech się skończył. Większość ludzi poświadczy, że śmiech poprawia samopoczucie, nawet jeśli zaledwie minutę wcześniej doszło do niezgody. Jeśli dana osoba potrafi szczerze się roześmiać, widząc absurdalność sytuacji, w której wcześniej pojawiła się irytacja lub zranienie, napięcie zostaje rozładowane, a przyjacielskie reakcje zostają spontanicznie przywrócone. Śmiech jest darem miłości dla stworzenia opanowanego i potrzebującego ulgi od własnego ego. W miarę jak popęd ego stopniowo traci kontrolę nad twoim umysłem i emocjami, przekonasz się, że śmiech nabrzmiewa spontanicznie i przynosi wspaniałe uczucie uwolnienia. Efekt falowania śmiechu podnosi częstotliwości wibracji twojej świadomości, nie tylko dlatego, że jest to energia uwalniana tam, gdzie jej najbardziej potrzebujesz, nad sercem, nad przeponą, siedliskiem twoich emocji, ale także dlatego, że śmiech pochodzi bezpośrednio z boskiej świadomości. Dlatego śmiech jest boski. Śmiech i twoje wewnętrzne dziecko. Czytając te listy i medytując, poziom częstotliwości wibracji twojej świadomości wzrośnie. Odkryjesz, że stare wzorce mentalne nie są już komfortowe w twoim umyśle. Będziesz szukać sposobów i środków, aby usunąć je ze swojej świadomości. W miarę jak będziesz się rozwijać duchowo i coraz bardziej pragnąć uwolnić się od niechcianych ludzkich popędów ego, konflikt w twojej wrażliwości będzie stawał się coraz bardziej uciążliwy, a ty będziesz tęsknić i modlić się o ulgę. Przekonasz się, że kiedy zwrócisz się do boskiej świadomości i z pasją poprosisz o boską pomoc, pomoc z pewnością nadejdzie. Z powodzeniem pozbędziesz się niechcianych myśli i reakcji, a wtedy odkryjesz, że śmiech stanie się coraz bardziej spontaniczny. Odkryjesz także, że napięcia są wygładzane i że stajesz się znacznie lżejszy w myślach, łatwiejszy w związkach, bardziej opiekuńczy, znacznie bardziej doceniający, bardziej świadomy samego życia i wszystkiego, co ma do zaoferowania w zasięgu wzroku i doświadczenia. Będziesz bardziej cieszyć się prostymi przyjemnościami, będziesz miał mniejszy apetyt, będziesz potrzebował mniej jedzenia i mniej rozrywek, będziesz bardziej zadowolony ze swojego własnego towarzystwa i w końcu zaczniesz się radować we własnym towarzystwie, ponieważ boska świadomość będzie napełniać twoją ludzką świadomość z własnym wzniosłym stanem dobrego samopoczucia. Stopniowo będziesz powracać do stanu dziecka, które patrzy na świat szczęśliwym i pytającym spojrzeniem. To nie jest starość, jest to stan większej świadomości i wibracji, niezależnie od wieku. To jest stan istnienia, który miałem na myśli, mówiąc, jeśli nie staniesz się jak małe dziecko, w żaden sposób nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. Właśnie powiedziałem, że kiedy wchodzisz do Królestwa Niebieskiego, stajesz się małym dzieckiem, dzieckiem pełnym zachwytu i radości. Dałem światu te listy, aby ci, którzy je przeczytają i przyswoją sobie, mogli w końcu wejść do Królestwa Niebieskiego i osiągnąć stan radości, który wynika z czystości umysłu i niewinności. Ćwiczenia duchowe.
Jeśli ludzie każą ci przystąpić do ćwiczeń duchowych i wyobrazić sobie pewne warunki, bądź pewien, że jeśli zastosujesz się do tych instrukcji, pozostaniesz jedynie zakorzeniony w materialnym wymiarze ego. Wyobraźnia nie ma nic wspólnego z duchem. Wyobraźnia jest ćwiczeniem twojej własnej ludzkiej świadomości, którą powinieneś próbować przekroczyć, wchodząc na wyższe poziomy świadomości duchowej. Te poziomy nie są poziomami wyobraźni, ale rzeczywistości, regularnych duchowych poziomów częstotliwości wibracji duchowej świadomości. Częstotliwości duchowe pochodzą z boskiej, duchowej świadomości, a nie ziemskiej wyobraźni mentalnej. Dlatego uważaj, kogo przyjmujesz na swojego nauczyciela. Tylko absolutny spokój i cisza twojej świadomości otworzy drzwi do wejścia boskiej świadomości do twojego umysłu i tego właśnie każdy powinien szukać. Jeśli jesteś spragniony i potrzebujesz się napić, po co wyobrażać sobie, że jesteś nad jeziorem? Wybierz się nad jezioro i napij się czystej, orzeźwiającej wody. Powtórzę jeszcze raz. Wyobraźnia nie jest duchowa. Jest to ćwiczenie twojej woli na obecnym poziomie świadomości. Rasizm. Z wami, którzy zrozumieliście prawdę dotyczącą tego, kim naprawdę jesteście, chcę porozmawiać o ogólnoświatowym zaniepokojeniu dotyczącym rasizmu. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że to mówienie o rasizmie wynika wyłącznie z popędu ego tych ludzi, którzy czuli się pogardzani i odrzuceni z powodu różnic rasowych. Uczucia te są tak głęboko zakorzenione w ja, że niezależnie od tego, jak zmienią się dla nich okoliczności, czy będą w stanie osiągnąć postęp w życiu, a nawet stać się postaciami o ogromnym znaczeniu na światowej scenie życia, zawsze pozostaje poczucie nieadekwatności i niechęć do ludzi, którzy pierwsi sprawili, że poczuli się gorsi. Należy rozumieć, że takie poczucie niższości nie jest wyłącznie cechą rasy czarnej. Tego poczucia skrajnej pokory doświadcza większość ludzi poddanych systemowi kastowemu w Indiach, różnicom klasowym w kulturze europejskiej oraz w tych krajach, gdzie różnice przekształcają się w góry oddzielające jedną osobę od drugiej. Tego bolesnego i podważającego poczucia niższego statusu doświadczają nawet tak zwane wzniosłe osobistości, które nigdy nie czują się całkiem dobrze w swojej władzy. To poczucie nieadekwatności i niegodności jest cechą charakterystyczną całej rasy ludzkiej, niezależnie od pozycji, rasy czy wykształcenia jednostki.
Poczucie bezwartościowości wynika w dużej mierze z głębokiej świadomości psychiki, że zachowanie ego jest sprzeczne z najwyższymi zasadami ludzkiej egzystencji. Kiedy to naturalne, wrodzone dążenie do niewartościowości zostaje wzmocnione przez bliskość z innymi, pozornie bardziej prestiżowymi lub odnoszącymi sukcesy ludźmi, wówczas to naturalne poczucie nieadekwatności nabiera bolesnego wydźwięku. Jedynym sposobem przezwyciężenia bolesnego poczucia odrzucenia etnicznego, nawet jeśli jest ono bardzo mocne, jest osiągnięcie jasnej świadomości, że gdyby nie było tego rodzaju wstrząsów etnicznych, przesiedleń, napływu obcych z ich różnymi językami, kulturami, systemami edukacyjnymi, procesów i ich podporządkowywania waszym naturalnym stanom i sposobom życia, różne rasy nie zajmowałyby teraz odpowiedzialnych stanowisk i światowego statusu, jaki niektórzy osiągnęli w tych czasach. Dlatego jedynym uzdrawiającym i odnawiającym życie sposobem działania jest medytacja, rozważanie, refleksja i proszenie o boskie światło w tej sprawie, dopóki nie będziesz mógł z całą szczerością powiedzieć: Panie, szczerze się cieszę i jestem szczęśliwy, że wydarzyły się te wszystkie straszne rzeczy. Dzięki nim jestem tu, gdzie jestem dzisiaj. Dzięki nim dano mi możliwość sprawdzenia i poznania skali mojej wytrzymałości, intelektu, emocji, talentów. Mogę porównywać się z osiągnięciami innych ras i być może nadal uczyć się, jak wznieść się jeszcze wyżej. Dziękuję Ci za siłę i inspirację, aby okazać moją podstawową równość ze wszystkimi. Przesyłam moje myśli miłości i wdzięczności tym, którzy wiele, wiele lat temu położyli podwaliny pod moje obecne dobro. Możesz także zastanowić się nad faktem, że zgodnie z prawami istnienia było nieuniknione, że ci, którzy byli związani z handlem niewolnikami i innymi tragicznymi wydarzeniami lub byli odpowiedzialni za zadawanie bólu i tortur innym ludziom, powinni powrócić w przyszłe życie jako członek uciskanych ras i bardzo cierpieć. Jest więcej niż prawdopodobne, że ludzie ci, urodzeni w rasie czarnej, głośno domagali się równości i humanitarnego traktowania osób rasy czarnej. Taką osobą mógł być nawet twój pradziadek lub ojciec i możesz się zastanawiać, dlaczego życie tak źle potraktowało biedną duszę.
Alternatywnie biali ludzie, którzy w tym czasie skuli czarnych i trzymali ich w lochach, mogą nadal siać chaos wśród innych ludzi, okupując warstwę społeczną wszystkich ras, która głośno buntuje się przeciwko przeszłości. Być może jest to przeszłość, którą sami pomogli stworzyć. Faktem jest, że ludzie reinkarnują się w różnych warstwach społecznych, w różnych rasach, aby umożliwić duszy nauczenie się jakiejś znaczącej lekcji, gdy wędruje w górę ku świadomości Chrystusowej. Pamiętaj o podstawowej zasadzie istnienia. Wy sami tworzycie swoje jutro. Sięgając po to, powołujesz do życia wszystko, czego potrzebujesz do podniesienia na duchu. Niezależnie od tego, czy jesteś tego świadomy, czy nie. Gdy dążysz do poprawy swoich warunków życia, spontanicznie docierasz do wyższych poziomów duchowej świadomości. Jak już wam mówiłem, wola boska ma uwolnić stworzenie od stresu i dlatego lekcje potrzebne do poprowadzenia was w górę ku boskiej świadomości pojawiają się w waszym doświadczeniu. Dlatego przebacz, bo nie masz prawdziwej wiedzy o wędrówce swojej duszy przez wiele wieków ziemskiej egzystencji. Nie macie wiedzy o tym, co sami robiliście w minionych życiach. Wybacz teraźniejszość, przebacz przeszłość i zaakceptuj, że wyniknęło z tego wiele dobra. Naucz się błogosławić i kochać tych, o których myślałeś, że skrzywdzili ciebie lub twoich przodków. A wy, którzy obecnie jesteście w rasie mającej moc przywilejów, przyjrzyjcie się innym rasom i ich problemom i zastanówcie się nad faktem, że w przyszłym życiu możecie zajmować nieuprzywilejowane ciało i dowiedzieć się z pierwszej ręki, jak to jest urodzić się z poczuciem bycia obywatelem drugiej kategorii. Zastanów się także nad swoimi przeszłymi życiami. Zastanów się, co mogłeś zrobić, a czego nie, aby doprowadzić do swojej obecnej sytuacji. Prawda o rasizmie jest następująca. Każda pojedyncza istota pod słońcem w taki czy inny sposób zstąpiła z boskiej świadomości. W najgłębszych korzeniach swojej istoty wszyscy są zjednoczeni w jedności. Gdzie więc leżą różnice? Wynikają one z rozwoju gatunku, genetyki, uwarunkowań, tradycyjnych nauk, zwyczajów oraz nawyków edukacyjnych i rodzinnych w zakresie relacji z innymi oraz różnic we wzorach myślenia.
To nie kolor cię dzieli. Małe dziecko każdej rasy i koloru skóry dzięki swojej niewinności i spontaniczności wyrażania siebie znajdzie akceptację w sercach większości dorosłych. To świadomość was dzieli i jest odczuwalna na każdym poziomie waszej istoty, gdyż wszyscy, pomimo waszych zmaterializowanych ciał, jesteście formami świadomości wyrażającymi wzorce świadomości i formami świadomości otrzymującymi wzorce świadomości od innych. Świadomość każdej jednostki jest jej rzeczywistością, nie jej skóra czy wygląd. I to świadomość albo przyciąga, albo odpycha innych ludzi. Możesz być pewien, że przezwyciężysz poczucie różnic rasowych tylko wtedy, gdy twoje mentalne, emocjonalne wzorce myślenia będą zgodne i gdy twoje wartości, według których zdecydujesz się żyć przez cały czas, będą takie same. Dopóki ten czas nie nadejdzie, nie ma sensu złościć się na siebie za doświadczanie różnic rasowych. Są endemiczne dla kondycji ludzkiej. Jeśli nie jesteś przygotowany na przyjęcie świadomości rasy, do której chcesz dołączyć, to uznaj, zaakceptuj i szanuj z miłością różnice w świadomości. Nikt nie ma prawa wymagać, abyś ignorował różnice. Najważniejsze. Wybierz najwyższe standardy oferowane na świecie. Pracuj nad ich przyjęciem i wykorzystaniem, a wtedy wszystkie kolory skóry nabiorą nowego, wewnętrznego piękna, któremu nikt nie będzie mógł się oprzeć. Wszyscy ludzie będą wtedy chętnie łączyć się w doskonałej harmonii. Wygląd fizyczny każdego koloru również ulegnie zmianie i nabierze nowego, wewnętrznego piękna. Kiedy te listy zostaną rozesłane po całym świecie i grupy ludzi zjednoczą się, aby żyć w duchowych prawach istnienia, grupy te odkryją, że prowadzą harmonijne, chronione życie, chociaż wokół nich może toczyć się chaos. Wszędzie ci, którzy połączą siły, aby nauczyć się, jak wejść i żyć w całości bytu, który ponad 2000 lat temu nazwałem Królestwem Niebieskim, odkryją, że ich okoliczności z pewnością się zmienią. Namawiam was, abyście spotkali się w niedzielę, aby porozmawiać o wielu błogosławieństwach, złożyć szczere podziękowania i wznieść swój umysł na chwałę tego, co dało wam bycie. Medytujcie razem, aby przenikać boską świadomość poprzez wasze umysły do świadomości świata, aby natura boskości mogła coraz bardziej nasycać naturę psychiki świata swoją transcendentalną miłością.
Wasze grupy będą emitować duchową energię świadomości, która wpłynie na energię umysłów wokół was. Chciałbym, abyście pamiętali, że świat nie znajdował się w tak niebezpiecznej sytuacji, gdy kościoły na całym świecie spotykały się w niedzielę, aby oddawać cześć Bogu. Te dni już minęły. Nie będziesz czcił Boga. Zbudujecie silną świadomość boskiej świadomości, która jest wszechobecna. Jej uniwersalność i zakres kreatywności będą coraz mocniej zakorzenione w waszych umysłach poprzez szczere uwielbienie. W ciszy i spokoju wszyscy sięgniecie do boskiej świadomości i z miłością zaprosicie ją, aby zawładnęła waszymi umysłami i sercami. W ten sposób stopniowo staniecie się zjednoczeni, a boska świadomość będzie coraz bardziej przejmować władzę nad światem, zgodnie ze swoim pierwotnym zamiarem. Reinkarnacja. Wielu pyta, jak to możliwe, że w momencie poczęcia dusza może zostać wyzwolona z boskiej świadomości, a samo ciało może zostać wykorzystane jako narzędzie samoekspresji w nadchodzącym życiu przez inną duszę gotową do reinkarnacji. Kiedy dusza jest gotowa wejść w ziemskie warunki w następnym okresie ziemskiej nauki, przyciąga ją rodzic lub rodzice, którzy mogą zaoferować warunki, które umożliwią jej wykonanie kolejnego niezbędnego kroku naprzód w ewolucji duchowej. W momencie poczęcia stara dusza wlewa w proces poczęcia swoją osobistą świadomość przeszłych wcieleń i przeszłego postępu duchowego i staje się duszą zapłodnionego jaja. Niektóre matki niemal natychmiast uświadamiają sobie obecność obcej świadomości w nich. Nowa świadomość, którą matka otrzymała w swoim łonie, czasami głęboko wpływa na tok jej myślenia, przebieg ciąży i stan zdrowia. Kiedy rodzi się dziecko, matka czuje, że wróciła do normalnego stanu. Wrażliwe matki często doświadczają świadomości kierunku, w jakim podąży życie ich dziecka i mogą myśleć, że ta świadomość tak naprawdę zrodziła się z jej własnych pragnień wobec dziecka. Reinkarnacja nie jest przypadkowa ani pozbawiona spójnego planu kierującego jej działaniem. Celem jest zawsze zapewnienie podróżującej duszy wielu zupełnie różnych doświadczeń, które powiększą ukryty zasób światowej wiedzy duszy, zapewnią stymulujące i niezbędne zmiany scenerii oraz osobowości rodzinnej i środowiskowej o cechach zaczerpniętych z genetyki.
Ale zawsze ta cienka nić podróży duszy zostanie pogrzebana w podświadomości i wypłynie na powierzchnię, wpływając na obecne wcielenie, chociaż dana osoba może być tego całkowicie nieświadoma. Dlatego możliwe jest, że cechy charakterystyczne, zdecydowane poglądy lub namiętne ambicje będą utrwalane z jednego wcielenia na drugie. Czasami ambicje kształtują się w jednym wcieleniu i z powodzeniem manifestują się dopiero w następnym wcieleniu, w zupełnie innych warunkach. W takich przypadkach przed odrodzeniem dusza musi poczekać, aż warunki świata posłużą pomyślnie realizacji jej ukrytych ambicji. Jeśli wyobrazisz sobie duszę, która najpierw zanurza się w czerwonym stawie, potem wychodzi zabarwiona na czerwono i wkracza w życie jako osoba o czerwonym kolorze skóry, ze wszystkimi naturalnymi, czerwonymi skłonnościami rasowymi i od dzieciństwa uczona, by żyć czerwonym życiem, zrozumiesz, że dusza opuszcza to życie z dużą ilością czerwieni w swojej świadomości. Następnie zanurzy się w niebieskim basenie i wyjdzie na powierzchnię w kolorze niebieskim, ze wszystkimi cechami błękitu i stylem życia niebieskich ludzi. Kiedy ponownie opuści ten świat, będzie miała nagromadzone aspekty niebieskiej świadomości zmieszanej z czerwoną. I tak to trwa życie za życiem. Ta sama dusza rośnie poprzez różne doświadczenia kolorów, religii, statusu, małżeństw, płci, krajów, polityki, aż w końcu budzi się i uświadamia sobie, że to właśnie się z nim dzieje i on decyduje, że jest zmęczony różnymi kombinacjami kolorów. Chce tylko wznieść się do światła. Wtedy zaczyna się jego prawdziwa duchowa podróż i stopniowo, wchodząc w jedno życie po drugim, pozbywa się czerwieni, błękitu, żółci, zieleni, czerni, brązu i fioletu, nagromadzonych w poprzednich wcieleniach, aż w końcu zostanie uwolniony od wszelkich złudzeń i fałszywych koncepcji przeszłych wcieleń. Jego dusza wychodzi do światła i reinkarnacja nie jest już konieczna. Dusza jest silna, zaradna, twórcza, ale indywidualność duszy jest nadal nienaruszona i zaczyna ona wznosić się na różne poziomy duchowego światła poza częstotliwościami wibracji świata.
Jak powiedziałem w tym liście, jestem z wami zawsze, promieniując prawdą bytu w świadomości. Im częściej będziecie czytać te listy, tym bardziej uświadomicie sobie moją obecność i moją miłość, a dzięki temu kontaktowi moje pełne miłości cele dla was zostaną spełnione. Tylko wy będziecie mogli zerwać ten kontakt. Promieniuję miłością, niezależnie od tego, jak się czujecie. Zostawiam was z moją miłością i tęsknotą za waszą szybką podróżą w duchowe światło.